No siema wszystkim. Miał wpaść filmik z efektem końcowym już na samochodzie. Jak widać, oponki już mam wymienione. Właśnie wróciłem od wulkanizatora. Popatrzcie, jak majster potraktował moje felgi. <clears throat> Nie użył końcówek, nie użył końcówek do aluminiowych felg. Wszystko jest zdarte. I uwierzcie mi, wyglądają wszystkie koła tak samo. <clears throat> Nawet tam, jakie wżery. To całe aluminium oderwane. Jak on to zrobił? Tu, tu. Szlifierką jeszcze coś mi tutaj szlifował. <clears throat> Rzeźnik. Normalnie rzeźnik. Wszystko jest podrapane. <clears throat> Więc wszystko się opóźni, bo trzeba zrobić poprawki, niestety. Nie będę pokazywał tych następnych felg, bo naprawdę aż mi żal pokazywać innych felg, ale no nie mogłem się powstrzymać. Patrzcie. Rzeźnia. Normalnie jest zdarty cały lakier. Jak on to zrobił? Tu. Kolejna felga. Tu. Tu. Tu wszystko pozdzierane. No ta chyba najmniej ucierpiała. Tu. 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 Brak mi słów po prostu. O, tego nie widziałem. Macie. Do aluminium. Przebił się chłop przez wszystkie warstwy lakieru. A, szkoda gadać. Trzymajcie się.